Z Ewangelii według świętego Marka. Pewien człowiek założył winnicę, otoczył ją murem, wykopał tłocznię i zbudował wieżę. Zakładanie winnicy kojarzy mi się z zaoraniem ziemi, z troską o rośliny, z doglądaniem tych roślin, z delikatnym obchodzeniem się z młodymi pędami, ze zbieraniem tych owoców. Tymczasem Jezus dzisiaj mówi o zakładaniu winnicy, wywołując obraz muru, tłoczni i wieży. Jezus mówi o winnicy, ale ta winnica wygląda jak warowna twierdza. Ma mur, ma wieżę, ma tłocznię. Wygląda na to, że Kościół, bo przecież o Kościele mówi Jezus, gdy mówi o winnicy, że Kościół jest rzeczywiście miejscem delikatnego doglądania roślin, ale także miejscem wytężonej walki. Oczywiście przede wszystkim walki duchowej. I nie wolno nam o tym zapominać, bo właściciel winnicy oddał w tej walce życie. Do zobaczenia jutro.